Doktor Paweł Średziński, dziennikarz, przyrodnik, publicysta związany z Fundacją Dziedzictwo Przyrodnicze. Kolejny nasz odcinek i kolejna rozmowa, Pawle, tym razem o niedźwiedziach. Cześć ponownie.
Cześć, tak, o niedźwiedziach. O niedźwiedziach, największych drapieżnikach, które mają najtrudniej, jak się okazuje.
Mają dobry P R, niestety chyba za dobry, bo to jest dla nich przeciwskuteczne, czy stanowi bardzo często zagrożenie. W jednym z poprzednich odcinków rozmawialiśmy o łosiach. Są tacy badacze albo leśnicy, albo myśliwi, czyli po prostu miłośnicy zabijania zwierząt, którzy twierdzą, że łosi w Polsce jest za dużo. Ja odsyłam Państwa do tego odcinku, odcinka, proszę sobie posłuchać. Łosi w Polsce nie jest za dużo, ale bardzo często słychać także, że w Polsce jest za dużo niedźwiedzi, bo na przykład jedno z nadleśnictw ogłosiło, że w, na Podkarpaciu, w tamtych lasach jest ich aż sto pięćdziesiąt. Jak my w ogóle jesteśmy w stanie policzyć, ile ich jest i jak to się robi?
Właśnie, z niedźwiedziami jest taki problem, że to liczenie jest często oparte na niewłaściwych metodach. I o ile ostatnie badania już sprzed właściwie kilkunastu lat mówiły o tych około stu niedźwiedziach, i to były badania, które bazowały na materiale genetycznym, a przy badaniu tego materiału z niedźwiedzi, czyli włosów, kup, żeby zidentyfikować te osobniki, które są rzeczywiście indywidualnymi osobnikami, a nie liczonymi po raz któryś jako zupełnie inny, to najczęściej niestety w tych danych, które cytujesz, te sto pięćdziesiąt, czy tam las pełen zwierza, bo takie nagłówki pojawiają się w podkarpackich mediach, to jest z kolei wiedza zbierana na podstawie obserwacji całorocznych. Co to oznacza? Że niedźwiedź, który pojawi się w nadleśnictwie Cisna, a potem przejdzie do sąsiedniego nadleśnictwa i w nadleśnictwie Cisna zobaczy to jedna osoba, jeden obserwator i powie, oto niedźwiedź, a, a potem w kolejnym nadleśnictwie będzie drugi obserwator, który powie, o, widziałem niedźwiedzia, to już są dwa niedźwiedzie i tak można mnożyć to w nieskończoność.
To już są dwa niedźwiedzie.
Natomiast doktor...
To bardzo prosty sposób na liczenie niedźwiedzi. Po prostu trzeba im zakazać przechodzić z nadleśnictwa do nadleśnictwa i tyle, no.
Nie, no po prostu te metody liczenia są no, no, jedyne takie dobre metody, w których można uzyskać informacje, są Są, są czasochłonne, tak?
Bo to był żart oczywiście z mojej strony.
I to są badania genetyczne właśnie tego, co niedźwiedź po sobie zostawia. Natomiast e, doktor Bartosz Pirka z Bieszczadzkiego Parku Narodowego, który jest współautorem e, bardzo ciekawego raportu Niedźwiedź dwa tysiące trzydzieści i bada niedźwiedzie e, bieszczadzkie dla całego Podkarpacia, szacuje na średnio osiemdziesiąt trzy niedźwiedzie dla całego Podkarpacia. Oczywiście Bieszczady są tą najważniejszą ostoją, ale wcale ta sytuacja niedźwiedzia nie jest taka, że niedźwiedź idzie na jakiś rekord.
bo niedźwiedziowi jest coraz trudniej z bardzo wielu powodów, o których za chwilę pewnie sobie opowiemy.
Mhm. Wspomniałeś o tych badaniach. Ja jeszcze chciałbym podpytać o inne badania. Znana tobie bardzo dobrze profesor Nuria Selva Fernandez z Instytutu Ochrony Przyrody Polskiej Akademii Nauk. I te badania, o których mówiłeś, czyli Capture, Mark, Recapture, najpierw pobieranie próbki genetycznej, a potem sprawdzanie, czy ten osobnik nadal na danym terenie występuje. No i ona mówi między czterdzieści pięć a sto szesnaście na Podkarpaciu. To wcale nie jest tak dużo. W Tatrach między czterdzieści pięć a siedemdziesiąt dziewięć osobników.
Tak, i pamiętajmy,
Skąd, skąd te rozbieżności między tym, co, bo rozumiem, że to chodzi o to, co powiedziałeś, że leśnicy mówią trzy razy widziałem niedźwiedzia, to znaczy, że widziałem trzy niedźwiedzie, a nie być może jednego i tego samego?
to, to wynika z tego, że tych badań jest niewiele i prowadzą takie solidne badania właśnie naukowczynie chociażby z Instytutu Ochrony Przyrody w Krakowie, jak wspomniana Nuria Selva czy Agnieszka Sergiel. A tych badań nie ma dużo, ale poza tym też pamiętajmy, że w przyrodzie bardzo trudno też czasami policzyć co do osobnika a, zwierzęta. I ten łoś, który był a, tematem jednej z naszych rozmów, które ukazały się już w ramach tego cyklu, to rzeczywiście ten łoś jest takim przykładem tego, że się nie da policzyć co do osobnika i są bardzo duże możliwości błędu. Często te liczebności przekraczają możliwości rozrodcze, możliwości biologiczne gatunku, jeśli byśmy przyjęli te dane za, za prawdziwe, ale niestety potem te dane trafiają do oficjalnych statystyk i mamy co mamy. Natomiast w przypadku niedźwiedzia rzeczywiście badania, na pewno jest potrzeba jeszcze więcej badań, jeszcze więcej osób, które by tym niedźwiedziem się zajmowały, bo niedźwiedź jest w sytuacji stresowej obecnie i rzeczywiście tego niedźwiedzia nie mamy wcale tak dużo. To jest taki przedział, to jest taki przedział, który też w pewnym sensie pokazuje, że nie da się tak w taki łatwy sposób szacować i szafować tymi liczbami, że nie idzie się do mediów i mówi, o proszę państwa, oto zwierz, mamy sto pięćdziesiąt w tym roku, idziemy na rekord, cud, <laughs> tak? I to troszeczkę tak wygląda i rzeczywiście, no niestety jest to ta propaganda sukcesu, ona e, nie służy na pewno ochronie e, gatunkowej, a w przypadku Tatr pamiętajmy również, że te niedźwiedzie, ta liczebność niedźwiedzi, a zawdzięczamy to temu, że Tatry to nie jest tylko obszar Polski, ale obszar Słowacji, bo niedźwiedzie są transgraniczne, one przechodzą sobie z jednej strony na drugą granicę i Tatry to jest jedyne miejsce w Polsce, gdzie te niedźwiedzie nieprzerwanie występowały. To tylko tam, e, podobnie jak łoś nad Biebrzą, to tak właśnie niedźwiedź w Tatrach e, mógł przetrwać e, na terenie obecnej e, Polski.
Mhm.
Stąd też e, wydaje mi się, że to jest e, Bardzo istotne, żebyśmy pamiętali o tym, że to takie liczenie zwierząt nie jest niczym prostym.
I nie ma za dużo niedźwiedzi w Polsce, to też ustalmy sobie, chociaż jest bardzo dużo. Mam wrażenie, że w ostatnich latach zalew takich prób chwalenia się spotkaniem misia w Tatrach, a to raczej powinien być powód do niepokoju, a nie do radości, szczególnie zimą. Dlaczego niedźwiedzie nie śpią?
To jest właśnie najprostsze wyjaśnienie dotyczyłoby tego, że mamy coraz słabsze zimy. Temperatury są wyższe, śniegu jest mniej bądź zalega krócej, a to jest taki czynnik, temperatura i pokrywa śnieżna, które powodują, że niedźwiedzie idą odpocząć, bo wiedzą, że nie będą miały dostępu do pokarmu <clears throat> i w sposób naturalny chcą przetrwać ten najtrudniejszy czas, co jest również bardzo istotne w przypadku niedźwiedzia, to dostosowanie do dostępności pokarmu w momencie zimy, bo zimą na świat przychodzą małe niedźwiedzie. To właśnie w okresie gawrowania, w takiej gawrze, niedźwiedzica rodzi młode. A i w tym momencie wydawałoby się nam, kiedy nie funkcjonuje takiego zimowego odpoczynku, czuwania, tak.
Gawrowania, czyli tego snu zimowego, tak zwanego. Czuwania. O.
Natomiast oczywiście stres termiczny i zmiany klimatu mają duży wpływ, mają ogromny wpływ na niedźwiedzia i w ogóle w południowej części swojego zasięgu niedźwiedź w perspektywie tych dziesięciu, kilkudziesięciu lat swoją liczebność może zmniejszyć o połowę. Natomiast, czy nawet więcej procent, natomiast w momencie, kiedy mówimy o niedźwiedziu w Bieszczadach, to ma kolejny problem. To są ludzie. I to są ludzie, którzy nęcą zwierzęta w ramach gospodarki łowieckiej, wywalają tony marchwi, buraków, kukurydzy i to nie tylko zimą, ale również w okresie poza zimą, żeby te zwierzęta gromadzić się w określonych miejscach.
Blisko siebie, a potem się dziwią, że te zwierzęta po prostu walczą o swoją przestrzeń.
E, tak, ale niedźwiedź akurat tutaj nie walczy, bo on jest oportunistą. Jak podaje mu się e, proste jedzenie, proste rozwiązanie, to będzie tam chodził i niestety zaczyna się przyzwyczajać. Zaczyna się, e, człowiek zaczyna go demoralizować albo bardziej e, ośmielać. To może to lepsze jest określenie. I taki ośmielony osobnik nie dość, że zacznie tam przychodzić, nie dość, że wdrukuje sobie w głowę, okej, dobra, nie trzeba iść do gawry, bo tam będzie mi wysypywał łowczy jakieś papu, czy jakiś tam inny człowiek, który zajmuje się gospodarką łowiecką na danym obszarze, to do tego, jeżeli jest to samica, to ona zaczyna tam prowadzić swoje młode. I te młode też zaczynają się tego uczyć. Co więcej, ten pokarm jest wysypywany przez człowieka. Stąd też oswojenie się z obecnością człowieka, nie kojarzenie go z czymś, co powinno budzić niepokój, czy zagrożenie powoduje, że niedźwiedzie stają się coraz bardziej śmiałe i w przyszłości mogą być coraz bliżej miejsc, gdzie mieszkają ludzie, szukają w śmietnikach, szukają w przydomowych kompostownikach tego jedzenia. Stąd też oprócz tego, że klimat im nie sprzyja, to dochodzi ta kumulacja tego czynnika dodatkowego. Poza tym jest jeszcze jeden ważny element, który dotyczy samych miejsc gawrowania. W Polsce zgadnij, ile jest stref ochrony w miejscach gawrowania w polskich Bieszczadach, gdzie mamy największą populację niedźwiedzia.
No, obawiam się, że to nie będzie optymistyczna liczba.
To są zaledwie trzy strefy. Stan na grudzień ubiegłego roku. Trzecia strefa powstała właściwie, z tego co pamiętam, pod koniec ubiegłego roku. Czyli mamy, nawet jeżeli będziemy szacować te osiemdziesiąt do stu niedźwiedzi w Bieszczadach, to mamy zaledwie dwie, trzy miejsca w całych Bieszczadach, które są ogromnym obszarem, gdzie są strefy ochrony i to nie są strefy całoroczne. To jest kolejny problem, ponieważ nawet jeżeli taka strefa powstanie, co wcale nie jest proste, bo nikt za bardzo tego nie zgłasza, chyba że pojawią się w pobliżu jacyś przyrodnicy, którzy mają czas, siłę, ale też odpowiednie zezwolenia, żeby zgłosić taką gawrę, to w tym momencie jeszcze jest to sezonowe, czyli po tym sezonie właściwie to można w to miejsce wejść. Dlaczego to takie ważne? Bo gawry, jeżeli chodzi o Bieszczady, one są bardzo często w tych pniach starych, wypróchniałych jodeł. Ta jodła dalej sobie rośnie, a one sobie wybierają ze środka tej jodły e, taki, te, tą całą e, zawartość a, i tam się moszczą, tam sobie śpią, tam sobie odpoczywają albo podkopują się gdzieś tam pod korzeniami, pod wykrotami. Te stare drzewa są niezwykle ważne. I no niestety te drzewa też są wycinane. I ta wycinka i to wchodzenie z wycinką w te miejsca to jest kolejny problem, bo niedźwiedź zaczyna tracić takie miejsca do odpoczynku.
Swoje bezpieczne miejsce do gawrowania. Jaką skalę mają te wycinki? Bo to jest jeden z tych ważniejszych elementów i znowu szkodliwej działalności człowieka, które wybudzają niedźwiedzie, tak mówię o, o, obrazowo, z tego zimowego snu.
To, to nie są takie wycinki, jak my często sobie ob-, e, chcielibyśmy widzieć, że to cała połać lasu jest od razu zdewastowana. Tam się wyciąga drzewo po drzewie. E, to jest rozłożona wycinka często na e, wiele lat, co powoduje również e, to, że wchodzi sprzęt i, i nie ma spokoju w tym miejscu. Jeżeli na przykład tak, jest, jest hałas, jest głośno, są ludzie, no i też coraz mniej drzew, które mogłyby być wykorzystywane przez niedźwiedzia, bo niedźwiedź nawet jeżeli nie wróci do tej samej jodły w następnym sezonie, to może się pojawić tam inny niedźwiedź, albo ten sam pojawi się za dwa trzy lata.
Jest hałas, jest głośno, ciągniki, ludzie.
Stąd też to takie miejsca powinny być na zasadzie no-go zone, gdzie się nie wchodzi, gdzie po prostu ma swój matecznik niedźwiedź i takie zresztą były postulaty środowiska naukowego. No to się niestety nie dzieje, Wciąż mamy w Bieszczadach duży problem do rozwiązania i to jest wielkie wyzwanie również dla e, tych, którzy będą decydować o polskiej polityce środowiskowej w najbliższych miesiącach.
W Bieszczadach i w Tatrach podejrzewam, że sprawa wygląda podobnie. Tam jeszcze dochodzi kwestia turystów.
Znaczy w Tatrach niedźwiedzie mają o tyle dobrze, że mają park narodowy. I to jest plus, bo w Bieszczadach pamiętajmy, że też jest park narodowy.
Mhm. Ale najpopularniejszy wśród Polek i Polaków Park Narodowy i to już jest minus.
Tu jest zgoda, natomiast też Tatrzański Park Narodowy już od lat ten problem przerabiał a i był w stanie wypracować też schematy radzenia sobie z takimi sytuacjami, odstraszania niedźwiedzi. Często były to takie sytuacje, kiedy odstraszano gumowymi kulami, stawiano pastuchy wokół e, pojemników na odpady przy schroniskach. Stąd też oczywiście ten czynnik ludzki zawsze jest ryzykowny i to natężenie ruchu turystycznego, bo czasami ktoś wpadnie na to, żeby sobie zrobić zdjęcie niedźwiadka podrośniętego, co miało miejsce dobrych już kilka, właściwie już kilkanaście lat temu, jeśli się nie mylę. No i zaczęto tam, wyrzucono kanapkę, misiu podejdź, a misiu drapał, no i misia zatłuczono w potoku. Była to słynna sprawa w Tatrach.
No tak, to, to znamy. To pomińmy takie historie, bo one chyba niczego nie, nie wnoszą.
Natomiast ta, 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 Tatry... Tatrzański Park Narodowy oczywiście on ma też swoje problemy, ponieważ po pierwsze wokół Tatrzańskiego Parku Narodowego rozlewa się zabudowa, jest zabierany ten obszar, więc właściwie to jest taka enklawa zamknięta i te zwierzęta będą wchodzić też pewnie na te tereny, gdzie przebywają ludzie. Natomiast też zupełnie jest inaczej, jest ta grupa interwencyjna. Natomiast Bieszczady, gdzie mamy największą populację niedźwiedzi, to tam praktycznie nie ma żadnej grupy interwencyjnej do dzisiaj. Wszystko polega na zasadzie pospolitego ruszenia. Jak coś się wydarzy, to za bardzo nie wiadomo, co zrobić i są telefony do Tatrzańskiego, przyjedźcie, pomóżcie, tak jak było przy małym niedźwiadku, młodym właściwie niedźwiadku, który przychodził do kurnika w Przysłupiu, żeby się żywić.
Mhm.
Prawdopodobnie żywił się tam, bo wcześniej nauczył się przy matce, że na nęcisku, na nęcisku łowieckim jest jedzenie i tam, gdzie człowiek, tam też może być jedzenie.
Tam jest jedzenie.
Są też, no, no mamy takie sytuacje, jesteśmy kompletnie w tamtym rejonie nieprzygotowani, bo pamiętajmy, że Bieszczadzki Park Narodowy to tylko niewielki fragment samych Bieszczad. Natomiast mamy ogromne obszary w Bieszczadach, gdzie tego parku narodowego ani rezerwatu nie ma i nie ma stref ochrony wokół gawr, więc to też jest rzecz, która, ja cały czas będę to podkreślał, to jest niezwykle ważne, bo to nie chodzi tylko o drzewo, ale o te pięćset metrów i więcej wokół gawry, ponieważ gawra to nie tylko to drzewo, ale również inne drzewa, które osłaniają tą gawrę, które tworzą odpowiedni mikroklimat, który jest sprzyjający dla gawrującego niedźwiedzia. O tym zresztą w raporcie Fundacji Dziedzictwo Przyrodnicze można przeczytać. Jest dostępny na stronie przyrodnicze kropka org. To rzeczywiście jest taki gatunek, który z jednej strony dostaje ze względu na klimat, a z drugiej jeszcze nie dość, że ten klimat się zmienia i wariuje, to jeszcze człowiek mu dorabia problemów.
No to o tym klimacie jeszcze chwilę porozmawiajmy, bo on ma wpływ, a mam wrażenie, że tylko prześlizgnęliśmy się po tym wątku. Bardzo gwałtowne zmiany klimatyczne mają wpływ na wybudzanie zgawrowania y, niedźwiedzi. I jaki? I czy i jaki wpływ będą miały na przetrwanie niedźwiedzi po prostu?
Ten wpływ jest, jeżeli byłby to tylko klimat, to jest to kwestia związana z tym, że się wybudzają, ale na przykład nie idzie to w parze z tym, że jest dostępny już o tej porze roku pokarm. I w przypadku y, chociażby y, niedźwiedzia, który wstaje na przednówku i szuka pożywienia, y, no, y, brak pokarmu może z jednej strony prowadzić do sytuacji konfliktowych, bo będzie szukał tego jedzenia tam, gdzie jest na przykład człowiek i gdzie są jakieś kompostowniki przydomowe, bądź niezabezpieczone odpady, y, albo po prostu no, będzie taki niedźwiedź ginął. Druga sprawa dotyczy w ogóle samej regeneracji organizmu. To jest naturalny cykl życia. Jeżeli jakiś gatunek od wieków funkcjonuje w tym systemie, że ma ten odpoczynek zimowy, to jest to niezwykle ważne z punktu funkcjonowania, z perspektywy fizjologii takiego gatunku, ale też repro- reprodukcji.
I co się dzieje, kiedy jest za ciepło?
No po prostu ten organizm zwierzęcia, który jest nastawiony i zaprogramowany, że odpoczywa w okresie gawrowania, tego nie robi. Czyli właściwie zaczyna wariować jego organizm i nie jest przystosowany do takiej gwałtownej zmiany i do tego dochodzi. Jakkolwiek jest to cały czas, tak jak mówię, jeszcze wspomagane dodatkowymi bodźcami ze strony człowieka. Ale pamiętajmy, że zmiany klimatu mają wpływ i, i te, o ile niedźwiedź na przykład będzie e, im dalej na południe, tym miał większe problemy, bo tam, gdzie będzie się bardziej ocieplać, e, to też ma wpływ na inne gatunki, o których myślę, że też warto e, mówić, bo chociażby szakal to jest uchodźca, czy też migrant klimatyczny bardziej, bo on tutaj e, zaczyna w Polsce się pojawiać z racji tego, że jest coraz cieplej.
Nie było go kiedyś.
Nie było, ale nie jest gatunkiem inwazyjnym, a został potraktowany jako taki gatunek obcy, który jest zagrożeniem i jest obecnie na liście gatunków łownych. A jest od razu do skreślenia, bo to jest gatunek, który wchodzi, nie wiemy jak się będzie zachowywał, ale on nie przyszedł jak norka amerykańska, jako uciekinierka z ferm futrzarskich, tylko on w sposób naturalny z Bałkanów, z południa Europy do nas przywędrował i jest. Stąd też, to też w ogóle pokazuje, jak na niedźwiedzia nie będzie miał żadnego wpływu, bo będzie się pojawiał głównie w dolinach rzecznych.
A jaki ma wpływ na niedźwiedzia?
Ma inny zupełnie typ siedliska, który preferuje i może mieć wpływ na inne gatunki, ale tego nie wiemy. Natomiast no jest tak jakby gatunkiem rodzimym w europejskiej faunie. To nie jest jakiś gatunek, który został wzięty z kosmosu i zawleczony na ziemię.
No to po, po, porozmawiajmy jeszcze chwilę o takich gatunkach, które są wokół niedźwiedzia. I, I to pewnie też te zmiany klimatyczne, zaburzenie naturalnego rytmu niedźwiedzi na nie ma wpływ.
Ja myślę, że zmiany klimatu może zejdziemy trochę niżej z tych miejsc, gdzie gawrują niedźwiedzie, ale to, co widzimy już w całej Polsce, niepozorny, ale bardzo pięknie ubarwiony gatunek pająka, tygrzyk paskowany.
Mhm.
On występował wcześniej tylko w południowo-wschodniej Polsce, gdzieś tam w zachodniej Polsce, gdzie było cieplej, ale przez ostatnie dekady jest obserwowana jego ekspansja na północ, bo jest, zmienia się klimat. Jest takim przykładem tego, że rzeczywiście te zwierzęta próbują się dostosowywać do tych zmian klimatu. Różne gatunki też nie tylko ssaków, które będą musiały jakoś w jakiś sposób radzić sobie z tymi sytuacjami, ale i ptaków, czy też bezkręgowce, no to wszystko właściwie podlega dynamicznym zmianom. I to nie jest tak, że owszem, z jednej strony można powiedzieć, o fajnie, bo skoro na przykład jest wcześniej wiosna, no to ptaki mogą przystępować częściej do lęgów, więcej razy, jest większy sukces lęgowy. Nie, bo też mają swoje określone możliwości reprodukcyjne i to wcale na dłuższą metę nie jest takie dobre, a przy okazji na przykład te ptaki, które są związane z obszarami wodno-błotnymi, będą tracić, bo te tereny wodno-błotne w rezultacie zmian klimatu też podlegają ogromnym transformacjom i też zaczyna brakować siedliska i zaczną się wycofywać. Wycofywać gdzie? Tam, gdzie jeszcze można gdzieś funkcjonować, ale potem już to miejsce się skończy, już nie będzie tego miejsca. Krótkoterminowo być może niektóre gatunki będą notowały jakieś swoje wzrosty, czy też korzyści. Żołna, taki efektowny ptak, który się pojawia obecnie coraz częściej w Polsce, to też jest efekt tego, że zmienia nam się klimat. Zresztą, jak mówił mi Romuald Mikusek, ornitolog, są zakłady w środowisku ornitologicznym, co teraz będzie następnym gatunkiem? Czy będzie to ibis, czy e, warzencha? Jaki kolejny e, ptak po prostu zacznie być e, w Polsce ptakiem e, lęgowym i zacznie e, występować?
Mhm.
My wielu też zmian nie obserwujemy, bo też pamiętajmy, że e, właśnie te drobne gatunki, jakieś owady, e, te pająki wspomniane, e, my ich nie widzimy często gołym okiem, bo często są to gatunki mikro, ale one się pojawiają, ale też nie ma aż tylu badaczy, którzy też e, te zmiany dostrzegają, więc my myślę, że ten obrazek wpływu na całość, bo to nie jest tylko wpływ na te takie największe charyzmatyczne gatunki, ale również na te malutkie, niepozorne, często nam nieznane, jest tak duży, że Wciąż świat nauki nie jest w stanie, moim zdaniem, nawet za wchłonąć tej całej wiedzy, bo też nie prowadzi się aż tak intensywnych badań terenowych.
Mhm. To na koniec wróćmy do niedźwiedzia i znowu poproszę cię o instrukcję obsługi niedźwiedzia, tak żebyśmy mu nie szkodzili. Przerwany sen albo takie zakłócone gawrowanie, no to jest niedźwiedź pobudzony, zdenerwowany, zdezorientowany i prawdopodobnie w związku z tym agresywny wobec zbyt blisko przebywającego człowieka. Jak się zachować?
Przede wszystkim e, zawsze e, powtarzam, nie podchodzić do niedźwiedzia, nie mówić jak jeden ze słynnych youtuberów, Misiu Grzesiu, tak, bo to niestety wykonało bardzo złą robotę, tak samo jak tak zwane płoszenie.
Tak. Grzesiek, Grześku, co ty tu robisz? Idź spać. A to leśnik.
Tak, to Baligród, tak zwane płoszenie wilków, które miały zaatakować niedźwiedzia. Prawdopodobnie nie chodziło o atak niedźwiedzia, tylko jakąś być może padlinę, nikt nie wie. Natomiast no, krzyczenie, ingerowanie w to i pojawianie się w obecności niedźwiedzia, okej, można sobie snuć domysły, że ten niedźwiedź e, polubił tego e, pewnie sympatycznego leśnika, no ale to nie jest odpowiedzialne, bo w ten sposób w jakiś sposób e, mówimy, że niedźwiedź to miś. No, niedźwiedź nie jest misiem, jest dużym drapieżnikiem i uciekać.
Miś pluszowy, miś to jest pluszowy w sklepie z zabawkami albo na łóżku dziecka.
Tak, ja myślę, że pamiętajmy, że taka nasza reakcja to przede wszystkim zachowywać się głośno i cofać się, nie iść na pewną stronę niedźwiedzia, nie robić sobie selfiaka z niedźwiedziem, co też takie pomysły są i się pojawiają, i na pewno nie wchodzić tam, gdzie ktoś wie, że jest ryzyko, że w tym drzewie, w tej jodle może niedźwiedź gawrować, bo niestety też takie nieodpowiedzialne sytuacje miały miejsce. Niedźwiedź to jest duży drapieżnik, też nie schodzić ze szlaków, raczej trzymać się tam, gdzie jest kraina niedźwiedzia, tych szlaków i nie wyrzucać na pewno resztek po pokarmie, nie zostawiać jakichś kawałków niedojedzonego, nie wiem, niedojedzonej kanapki, czy też papierów, w których były zapakowane ładnie pachnące pokarmy, żeby nie przyzwyczajać tego niedźwiedzia do siebie. No i też w Bieszczadach nie zabudowywać tych terenów, no a przede wszystkim też starać się domagać od tego od decydentów, żeby jednak w tych najcenniejszych fragmentach lasów w Bieszczadach już nie ciąć, zostawić to niedźwiedziom, żeby one mogły sobie gdzieś spokojnie funkcjonować w tym środowisku.
Bar- bardzo ci dziękuję. Paweł Średziński, Fundacja Dziedzictwo Przyrodnicze, związany z tą fundacją, przyrodnik, badacz, obserwator, dziennikarz i publicysta. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.